Moi widzowie, zobaczcie, a ja jestem właśnie w pociągu. Jestem w pociągu w pierwszej klasie. Właśnie tutaj przyszedł przed chwilą jakiś facet, ale tak jestem sama tutaj. Tak wygląda, zobaczcie, my, ja jadę dokładnie w takim samym pociągu, takim piętrowym, widzicie? Czerwony piętrowy pociąg. Najczęściej jeżdżę tym pociągiem, chociaż czasami zdarza mi się jeździć innym. No, ale wiecie co? Dojeżdżam do Bremen, ale jestem dosyć zmęczona, tak chciałabym się zdrzemnąć, ale boję, że zasnę, zasnę w Bremen i co? I gdzie ja pojadę? Nad Morze Północne mnie wywiozą. A dzisiaj muszę wrócić, bo jeszcze dzisiaj mamy próbę chóru, więc muszę wrócić, bo mamy taką generalną próbę chóru, to wypadałoby być. No i już zaraz za chwilę będę, będę szła. Gdzie ja będę szła za chwilę? Na ten Freimarkt. Ja właśnie chciałam Wam jeszcze powiedzieć, tak będąc tu przy okazji, że w Niemczech w ogóle jest bardzo często, w północnych Niemczech używany tak zwany Plattdeutsch. To jest taki dialekt, ale może niekoniecznie dialekt, to jest coś, to jest, dla mnie to jest taka odrębna, odrębny język, język taki jak u nas Kaszubi mają, więc kompletnie, wie, wiecie, ciężko w ogóle zrozumieć ten język. I tutaj <laughs> w takim języku najczęściej porozumiewają się starsze osoby. No, kiedyś, kiedyś, ja podejrzewam, że to jakaś mieszanka ze Skandynawii, wiecie, Niemcy połączyli się ze Skandynawią, bo ten język to jest taki niemiecki, bardziej jest w ogóle z angielskim zmieszany. Ale chcę Wam powiedzieć, kochani, że, że zobaczcie, jak to wygląda, tak to wygląda. Z tą stronę wygląda to w ten sposób, jest, jadę sama, to jest luksusowo, słuchajcie, naprawdę luksusowo, że ten Plattdeutsch, wiecie, chciałam Wam taką ciekawostkę powiedzieć, że pierwszym językiem to w ogóle był język niemiecki, jako język germański, a z tego języka niemieckiego potem powstał e, angielski, że tak powiem. No, taka ciekawostka. Mm. Co jeszcze? Aha, Plattdeutsch i dlatego na tym markcie, na tym festynie, do, na który jadę do Bremen, jest napisane Ischa Markt, czyli es ist Markt, czyli jest, jest Markt, jest Festyn. No mam ochotę dzisiaj wjechać tą w ogóle tą kolejką, tą, to nie jest taki ten, ta karuzela taka wysoka, ten Koło młyńskie, takie stricte, tylko to jest coś nowoczesnego. Pokażę Wam to, nie wiem, jak to nazwać. Jak w Heide Parku, nie wiem, czy znacie Heide Park, jest coś takiego jak sk- screen, scream, to się nazywa, to jest taka wieża, na którą wjeżdża, wjeżdżacie tak wysoko, stoicie i gwałtownie zjeżdżacie w dół. Ale kochani, muszę Wam powiedzieć, że to nie jest, to w tym wypadku nie jest gwałtowny dół, bo na to bym nie poszła. Bo już te czasy Heide Parku, gdzie jeździłam na Koloso, Kolosie, Kolosos, Kolosos, na tej Achterbahn, czyli na tej, wiecie, kolejce górskiej, to już ma, dawno mam za sobą. No, będzie się dzisiaj u mnie działo, zobaczycie, pokażę Wam wszystko. Dzisiaj będzie fajny dzień, dziewczyny mają też dołączyć z pracy. No nie wiem, nie, nie rozszaleję się dzisiaj tak, bo mam próbę chóru, no ale zobaczymy, trochę, trochę poszaleję na pewno, ale kochani, yy, będę tam jeździła cały czas, cały czas. No, o ile będzie mi się tam podobało, wiecie, czasem mamy jakie mamy, trochę tam trzeba uważać, jest ogromne zbiorowisko ludzi, ogromnie dużo ludzi, wie-, zwłaszcza wieczorem, ale powiem Wam, że tam, no, jedzenia to wszystko w ogóle możecie dostać. Pokażę Wam w ogóle ludzi przebranych jak, e, na Oktoba, e, ok, Oktoberfest, nie? Piją piwo i w tych takich specjalnych strojach są, jak się nazywają te sukienki kobiet, one się jakoś nazywają, ale nie pamiętam. Kochani, do zobaczenia.